Uważna i dbająca o szczegóły pielęgnacja w rytmie slow beauty potrafi zdziałać wiele dobrego dla Twojej skóry. Dlatego warto zadbać o urodę w zgodzie ze swoim wewnętrznym rytmem, a praktykując radzenie sobie ze stresem jako drogę do zachowania młodości, działać kompleksowo. Poznaj produkt, który obudzi kolagen w Twojej skórze. Regenerujący krem SESDERMA Factor G Renew do stosowania rano i wieczorem, przeznaczony dla każdego typu skóry. Formuła kremu Factor G Renew zawiera peptydy biomimetyczne, czynniki wzrostu pochodzenia roślinnego, komórki macierzyste pozyskane z jabłoni domowej oraz wyciąg z wąkroty azjatyckiej. Kompleks antyoksydacyjny, w skład którego wchodzą ergotioneina, pterostilben, kwercytyna i witamina E, chroni skórę przed czynnikami zewnętrznymi. Składniki antyoksydacyjne pomagają na dłużej zachować młody wygląd cery, a roślinne czynniki wzrostu, komórki macierzyste i peptydy biomimetyczne stymulują procesy odnowy, ujędrniają, napinają i wygładzają skórę. Zastosowanie nanotechnologii gwarantuje skuteczne wchłanianie składników Factor G Renew przez skórę. Jeśli potrzebujesz skutecznego ujędrnienia i uelastycznienia skóry, ten krem jest właśnie dla Ciebie.